Film? Fajkę?
Stoimy
Jaki jest problem?
Jest taki, że to jest samoróbka, czyli czasem się zepsuje.
Co się zepsuło?
Nie no, zapalniczka.
Zapalniczka. Jakiś drobiazg, naprawiamy. Jesteśmy we Francji.
Gdzieś we Francji.
Gdzieś we Francji. Byliśmy nawet w Paryżu dzisiaj. Na jakimś przedmiejskim e, blokowisku. Teraz będziemy jechać w stronę Hiszpanii, w stronę Pampeluny. Jeszcze jakiś koment?
Jeszcze mamy. Nie, nie, papieros jedziemy.
Papieros jedziemy, dobra. Jesteśmy w Pampelunie. W całej Hiszpanii, we wszystkich miastach trwają protesty przeciwko cięciom. To jest jeden ze znaków ruchu przeciwko cięciom budżetowym, ruchu protestu masowego, który buntuje się przeciwko polityce rządu.
Jesteśmy w kraju Basków, w górach, niedaleko Pampeluny. Wieje, leje zimno. Ale widoki ładne w koło. Artur, jakie są widoki w koło?
Mokre.
Ładne. Ładne się mówi. Teraz to mało widać, bo wszystko jest we mgle. Ale drogi dla motocyklistów są tu wymarzone. Jesteśmy w Asturii, w mieście Ribadesella, nad morzem. Jest tu bardzo ładna okolica. Są góry Picos de Europa, które dochodzą aż do morza prawie. Nie ma za wielu plaż. Miejscowość nie jest zbyt turystyczna, jest raczej spokojna, ale jest tu trochę głównie hiszpańskich turystów. Jedzie się tu wzdłuż wybrzeża od strony Santander czy Bilbao. Przepięknymi drogami. Wzdłuż ciągnie się pasmo gór. Widoki są niesamowite i dla motocyklistów miejsce jest wymarzone. Teraz jest tutaj akcja naciągania łańcucha w Triumfie. Artur robi to raz, dwa i lecimy bardziej na zachód w stronę Portugalii. Jesteśmy w okolicach Oviedo. No i zdarzyła nam się niespodziewana akcja. Tutaj idzie Artur. Zaraz się dowiemy, czy ma dobre wiadomości, czy złe. Jakie wiadomości? Dobre czy złe?
O siódmej przyjedzie trak.
O siódmej przyjedzie gość i zabierze do warsztatu, tak? Zaczynaj. No, opowiedz, Artur, co będzie z motorem? Co, co się w ogóle stało? Opowiedz, jaki jest problem, prawdopodobnie.
Po, przy, po przejechaniu tam tysiąca ile? Tam dwustu mil.
No, dwa tysiące kilometrów, tak gdzieś.
Powtórzyła się prawdopodobnie ta sama usterka, co się zdarzyła pół roku temu. Zasilanie padło. Prawdopodobnie to jest chyba alternator, bo już to miałem. I teraz ma przyjechać asystans i zabrać go o siódmej.
I...
I gdzie go zabiorą?
Czekaj, co tam, co to było za nazwa? Nie pamiętam po hiszpańsku. No ale ogólnie no. Nie za wesoło, ale też nie jest źle.
Nie jest źle. No jakieś rozwiązanie jest, ale morskich kąpieli nie będzie chyba dzisiaj.
Dzisiaj nie.
Chyba się wykąpiemy w beczce piwa w jakimś, w jakiejś lokalnej tawernie.
Dobra, no. Wino w bucie jest.
Wino jedno mamy, dobra. No to tyle, odezwiemy się później. Okej, tak się polewa cydra w Hiszpanii. Okej? Muchas gracias. A tak się polewa po polsku. Tak. Jesteśmy w Asturii, w regionie słynącym z produkcji cydrów. Czegoś podobnego do ciderów, ale, ale to nie to samo. Eee, znaleźliśmy się tutaj, dlatego że Arturowi zepsuł się motor. Motor jest teraz gdzieś pod Oviedo w jakimś serwisie Triumpha. No i w tych pięknych okolicznościach przyrody spędzamy tu czas nad rzeką, nad morzem, wśród gór. No i sobie tutaj odpoczywamy. Tutaj. Tutaj wszędzie w okolicy, jak się jeździ takimi serpentami, to pachnie tym właśnie cydrem. No nie, nie powiem, że jestem szczególnym fanem tego. W, wygląda tak, jak smakuje, o tak powiem.
Nie, no.
Ale trzeba spróbować. No chodź tu, chodź tu. Pokaż piórka. Jestem w Gijón, największym mieście Asturii.
To jest fragment murów dawnego fortu i teraz to boisko do skakania dla skaterów.
La media hora.